Był sobie pewien Steve. Szukał czegoś. Nie mógł niczego fajnego znaleźć. Znalazł dwa takie bloki. Miał tworzenie. Na szczęście. Szukał, szukał trochę diaksów. Znalazł kilka.
Kto to zamyka?
Nie wiem. Cicho! Chcę zrobić fajne intro. I coś wreszcie znalazł. Nie mogę ja tego teraz znaleźć.
Gdzieś tu zabłądził, no już chyba się nie założy.
Piątkę dostałeś z tego, widziałeś?
Co?
Piątkę.
Kiedy?
Nie ma Agnieszki, nie ma z kim się bawić, nie ma, nie ma, nie ma, wszyscy pozamykali.
Piątka. I z tego też piątka. Tego drugiego.
Gdzie Agniesia? Gdzie?
Uśmieszek.
Gdzie Agniesia? Zapomniał. Tu jest.
No, to może sobie schować.
No dobra, jupu.
A kiedy będziemy rozwiązywać jutro?
Nie ma kto, kto przytulić.
No.
Po południu?
Gdzie ja tutaj miałem taką fajną rzecz.
Nie ma kto przytulić. Przyszło, przyszło Kicina. Przez takie śnieżysko duże szło.
Tak?
Ktoś nie mógł o drzewo łoszczyć pazurów, tylko o meble? No. Na kogo to łoszczysz? Kitka. No jak się cieszy, że to przyszło.
Się weźmiemy.
No jak się to cieszy. Jak się to cieszy dziecko takie małe.
Bo tutaj był taki spawner, wiecie? Tam była skrzynka.
No gdzie, gdzie ta Agniesia? Co? Kitka.
A jak, za, a jak chciałem to...
Tu jesteś gdzieś. Tu. Ktoś nie chce iść do chorych.
Ale naprawdę.
Nie?
Tego nie mogę teraz znaleźć.
Nie chodzi do chorych. Jakby czuł, że chory. Nie lubi Kitka chorych. Nie lubi, nie lubi. Nie lubi. On lubi tylko grzecznych, zdrowych.
No i złoto, sorry. Za złotka mam na game modzie.
Tu ma jedzenie, o.
Mogę sobie wziąć.
No.
Jeden. A diaksa sobie weźmie zamiast dwóch. Lepszy diament niż, niż dwa złote. Złote. Lepszy jeden, ale diaks niż dwa złote.
Kita.
Może tak, tego poszukam.
Nie. Wrócił się. Jaka dobra. A, Boże. Jakie to dobre rzeczy. Jakie to drogie rzeczy. Masz.
No dobra, nie znajdę tego może.
Jakie dobre.
A nic, już więcej. Nic.
A co tak długo?
No jedz, niech je.
Parówę.
Jedź.
Parówkę.
To jest to. To, to niedługo ulubieniec o tym przyjdzie.
Ulubieniec do gryzienia, nie?
A tam na
Ja się żartuję.
Pewnie tego nie znajdę.
Jak nie placia, to rzeki jak ktoś nie leży, to się wiatr po chleb.
Dobra, dymy. Jebać to. Ja nic nie cheatowałem, tylko kilo i te pochodnie, nie? Dwie rzeczy zcheatowałem. To może jeszcze zcheatowałem, wiecie, to, to, to i to.
Tak dopiero jego spać
No sorry za to, że cheatuję, ale jak...
No jak no.
No muszę. Killer musi. Każdy killer cheatuje.
Dużym samochodem.
Oczywiście nie na tych prawdziwych cheatach, tylko na, wiecie, jakich cheatach. Game Mode jeden.
Śmiali się tak, bo on żeby było, to wołali. I to potem śniegu robił kroki. No,
Jeszcze nigdy tego nie znalazłem, tylko raz. To był samouczek.
Jest, no to dobre wszystko. No czemu nie zjadłeś? Ty łamaczu. Idź odwiedź chorych.
Nie, wczoraj był, przecież na warsztacie.
Na mecie, ale
Kasiora, kore.
jak on idzie, jak go nie właśnie nie wołasz, to on nie idzie.
Kasiora.
Jak on nie woła, to zawsze tam przyjdzie do
Chodź, tu ma palce na niego.
Jakie? Kurde, diament przecież.
Nie, bo nie jeśli weźmie.
Chodź, coś pokażę, patrz, specjalnie okienko odsłoniłam dla ciebie, masz. Masz, zasłoniłam dla ciebie.
Jaka szansa jest.
Tu moja mama gada z kotem jak coś. Bawi się, nie? Chora. Możecie pozdrowić mamę w komentarzach. To jej to przekażę. By było jej miło. Napiszcie pozdrawiam mamy. Wiecie. Ale dlatego, że zcheatowałem, tego nie cheatowałem. Wywalę je, ich troszkę. I zero cheatów. To trochę mogę chodzić na tworzeniu. Czasami jak mi się nie chce długo łazić, łazić i szukać czegoś. Bym bardzo chciał coś znaleźć fajnego. Takie rzeczy to ja lubię. Baby. Ja zapomniałem, że to tak można też znaleźć. I nie trzeba kopać pod ziemią, wiecie. I może będzie diaks albo złoto. Z diamentem się bardziej cieszył. Szczerze tak dwa lazuryty za diaksa. Opyla się. No nie da się tej wioski znaleźć, wiem. W podziemiach się nie da.
No.
Tak też jest trudno.
Zaraz będzie spaghetti, kochanie, obiad.
Dobra, cicho.
Cicho jestem.
Albo ta forteca, albo wioska. Ja wolał tą fortecę. Ale wioskę też bardziej.
No, no, przygodowy już nie nagram.
Nie spodziewałam się.
Bo jestem zły. Bardzo zły. Tak na serio nagram, jak będzie jedna łapka pod tym filmem.
Musiałam dwadzieścia złotych na godzinę.
Wiem, że mogę też sobie sam zostawić łapkę w górę.
No to szkoda, że to tak nie było, bo zawsze wtorek balkon, nie?
No,
Tak?
cały dzień, teraz jest zima, brała, co to?
Tym, na targu widziałam takie talerzyki małe na herbatę.
I co?
No nic, takie.
Ale ja nie chcę małego, to mi zamek, to przyjdę, idę zapalić, to ja mam zapalić i zamek.
No ale nie taki małe,
Aha. I tego, i kobieta.
Do, do śniadania widzę.
Mi tutaj czegoś brakuje. I od razu lepiej. Od razu lepiej, jak jest trochę lawy.
Mówię, byle co gotujesz i też
No to takie pięknie chodziły, tylko
No ale cały czas mówi tak, wiecznie tam wiecznie w roku.
Mm-hmm.
Agnieszka na łodyżki?
No.
A ile?
Tak niedługo.
Tak średnio.
Że będę o minucie trzynastej kończył. A trzynasta za jakąś minutę.
O nie, nie jestem oszustem. Takim oszustem, że sobie zbuduję wiośkę. Poza odcinkiem.
Misio, misio!
Że takim oszustem to ja nie jestem. Ja bym, ja bym wam tego za nic nie zrobił. Teraz ja mogę.
Misia!
Trzy. Trzy.
Misia!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.